Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy byłeś szanowany tylko za to, że byłeś dobry? Czy czułeś, że im bardziej starasz się zadowolić innych, tym mniej jesteś doceniany? A co jeśli twoja obsesja, by być dobrym człowiekiem, jest dokładnie tym, co cię niszczy? Wszyscy widzą to, kim się wydajesz, ale niewielu czuje, kim naprawdę jesteś. Niccolò Machiavelli. Prawda jest prosta, ale okrutna. Jesteś zmęczony. Może nawet nie wiesz dokładnie dlaczego, ale to czujesz. Czujesz się, jakbyś nosił niewidzialny ciężar, ciągły obowiązek utrzymywania wszystkiego w równowadze. Zadowalać wszystkich, unikać konfliktów, być wyrozumiałym. Od najmłodszych lat uczono cię, że bycie dobrym to właściwa droga, że dobrzy wygrywają na końcu, że wystarczy być sprawiedliwym, uczciwym, pokornym, a świat w swojej wewnętrznej sprawiedliwości to doceni. Ale co, jeśli wszystko to jest wygodnym kłamstwem, scenariuszem, którego cię nauczono, byś był posłuszny, przewidywalny, łatwy do manipulacji? Ile razy zamilkłeś, by zachować spokój? Ile razy przełknąłeś łzy, gniew, dumę, tylko po to, by nikogo nie zawieść? Ile razy pozwoliłeś komuś się upokorzyć, bo na i mimo to się uśmiechnąłeś, mówiąc w porządku? Ta dobroć, którą cię karmiono jako cnotą, być może jest tylko dobrze zamaskowanym kagańcem. Świat nie nagradza dobrych ludzi. Świat nagradza tych, którzy są strategiczni. A jeśli tu jesteś i tego słuchasz, to dlatego, że już to poczułeś na własnej skórze. Już poczułeś frustrację bycia tym miłym facetem, no, tą wyrozumiałą osobą, przyjacielem, który wszystko rozumie. I odkryłeś w cichym bólu, że im więcej dajesz, tym mniej otrzymujesz. Im bardziej się naginasz, tym więcej od ciebie oczekują. Im bardziej starasz się być akceptowany, tym mniej jesteś szanowany. I właśnie tutaj pojawia się Machiavelli, nie jako diabeł, jak go przedstawia historia, ale jako jeden z pierwszych ludzi, który miał odwagę wypowiedzieć nagą i brutalną prawdę. Czysta moralność oderwana od rzeczywistości to pułapka. Bycie postrzeganym jako dobry nie jest tym samym, co bycie skutecznym, a życie w ciągłym zadowalaniu wszystkich to stawanie się zakładnikiem własnej uprzejmości. Ten film to zaproszenie do zerwania z tym schematem. Przejdźmy razem przez zasłonę moralistycznego kłamstwa. Obnażmy dyskomfort, mroczną, ale konieczną prawdę, ta prawdę kryjącą się za obsesją bycia dobrym. Nie musisz stać się okrutny, ale musisz się obudzić, bo dopóki będziesz próbował zadowolić wszystkich, będziesz niewolnikiem obrazu, który ci narzucono. A jeśli jesteś już zmęczony byciem wykorzystywanym, ignorowanym, odrzucanym, być może nadszedł czas, aby nauczyć się od Machiavellego tego, czego nigdy cię nie nauczono. Jak przestać być potulnym i zacząć być szanowanym. Jesteś gotowy? To chodź, bo przemiana zaczyna się teraz.
Dorastałeś, słysząc, że powinieneś być dobrym człowiekiem, że życzliwość rodzi życzliwość, że wystarczy być uczciwym, sprawiedliwym, cierpliwym, a wszechświat się do ciebie uśmiechnie. Ale co jeśli powiem ci, że to tylko starannie zamaskowana pułapka, że dobroć bez strategii to jedynie przynęta w świecie, który działa według interesu, dominacji i użyteczności? Prawda jest taka, że bycie dobrym w powszechnym rozumieniu stało się równoznaczne z zanikiem siebie. Bycie dobrym oznacza dziś nie stawiać granic, nie mówić nie, nie sprawiać dyskomfortu. Bycie dobrym to milczeć o własnym bólu, by nie przeszkadzać innym. I co gorsza, im bardziej starasz się być dobry, tym bardziej oddalasz się od tego, kim naprawdę jesteś. Bycie dobrym tak, tak jak cię nauczono, oznacza zapomnienie o sobie, by zmieścić się w oczekiwaniach innych. To granie roli na społecznej scenie, wypowiadanie kwestii, w które już sam nie wierzysz. A publiczność bije brawo, ale nie z podziwu. Robi to, bo tak jej wygodnie, bo dopóki jesteś przewidywalny, dostępny, potulny, jesteś nieszkodliwy. A to, co nie zagraża, również nie budzi szacunku. Machiavelli ze swoją brutalną przejrzystością mówił, że władca, który pragnie być jedynie dobry, zostanie zniszczony przez tych, którzy tacy nie są. Dobroć sama w sobie nie jest cnotą, jest naiwnością. A naiwność w tym świecie to zaproszenie do bycia wykorzystanym. Człowiek, który zawsze chce postępować cnotliwie, zginie wśród wielu, którzy nie są cnotliwi. Niccolò Machiavelli, książę, przeczytaj to zdanie jeszcze raz. Pozwól mu zranić, jeśli trzeba, bo ta rana może być początkiem twojej wolności. Prawda jest taka, że wychowano cię, byś zadowalał innych, nie byś żył naprawdę. Od małego uczono cię, że twoje przyjęcie w społeczeństwie zależy od twojego posłuszeństwa. Nie krzycz, to brzydko, nie płacz, bądź grzeczny. I tak, krok po kroku, nauczyłeś się, że czuć to coś złego, że reagować to brak kultury, że stawianie granic to agresja. Nauczyłeś się okaleczać emocjonalnie, by być akceptowanym, ale teraz zadaję ci pytanie. Akceptowany przez kogo? Szanujący cię kto? Doceniany przez kogo? Bo na końcu, mimo że robisz wszystko dobrze, wciąż czujesz się niewidzialny, wciąż musisz błagać o uznanie, wciąż żyjesz z poczuciem, że zawsze czegoś ci brakuje, że zawsze jesteś prawie wystarczający. Tu zaczyna się upadek. Dobroć stała się więzieniem. Siedzisz w celi ozdobionej pięknymi zdaniami. Jesteś taki miły, taki wyrozumiały, zawsze taki zrównoważony. Ale za każdym z tych komplementów kryje się niewypowiedziane żądanie. Nadal się poświęcaj, bym to ja czuł się komfortowo. I ty to robisz, nawet gdy boli, nawet gdy rodzi bunt, nawet gdy twoje milczenie krzyczy wewnętrznie. Tragedią jest to, że mylisz to cierpienie ze szlachetnością.
Myślisz, że postępujesz właściwie, że jesteś moralny, ale świat nie widzi twoich intencji. Świat reaguje na twoją postawę. Możesz mieć najczystsze serce, a i tak zostaniesz podeptany. Bo czystość bez siły to tylko kolejna ofiara na ziemi. Dobroć bez siły staje się walutą dla sprytnych, staje się wymówką dla tych, którzy wykorzystują, staje się głównym daniem dla emocjonalnych drapieżników, którzy żywią się twoim poczuciem winy, twoją niepewnością, twoją desperacką chęcią bycia zaakceptowanym. I im bardziej próbujesz udowodnić, że jesteś godny zaufania, tym bardziej stajesz się narzędziem. Nie osobą, narzędziem. Zauważyłeś to już? Zauważyłeś, że ci, którzy wzbudzają szacunek, nie muszą niczego tłumaczyć? Zauważyłeś, że ci, którzy mają granice, nawet jeśli nie są lubiani, to są słuchani, podczas gdy ty ze swoją całą uprzejmością wciąż jesteś przerywany, przeciążony, zapomniany? Dzieje się tak, ponieważ świat nie szanuje miłych, szanuje tych, którzy narzucają konsekwencje. Machiavelli nie był zwolennikiem okrucieństwa, był chirurgiem rzeczywistości. Patrzył na świat i widział to, czego inni nie chcieli widzieć. Moralność, gdy jest ślepa, staje się narzędziem dominacji. A ten, kto żyje, by wydawać się dobrym, prędzej czy później traci wszystko, nawet siebie samego. Dobry człowiek, który odmawia rozegrania gry, staje się wymienną częścią. Możesz dawać wszystko, czas, uczucia, lojalność, ale w dniu, w którym przestaniesz być użyteczny, zostaniesz zignorowany i co najokrutniejsze, bez poczucia winy, bez żalu. W końcu nigdy nie wymagałeś niczego więcej. Świat rozumie granice, nie rozumie poświęceń, więc oto pierwsza niewygodna prawda, którą musisz usłyszeć. Twoja dobroć cię więzi. Nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że jest używana przeciwko tobie. A dopóki będziesz chował się za wizerunkiem dobrego człowieka, będziesz zaprzeczał swojej sile, swojemu głosowi, swojej godności. Nie urodziłeś się z potrzebą zadowalania wszystkich. Ta potrzeba akceptacji, ta obsesja unikania konfliktów, ten lęk przed byciem uciążliwym, to wszystko zostało wyuczone, wpojone, narzucone. Od najmłodszych lat zrozumiałeś, może bez słów, tylko poprzez spojrzenia i subtelne kary, że bycie sobą w pełni nie wystarczało. Nauczyłeś się, że miłość ma swoją cenę i że tą ceną jest twoje milczenie. Jako dziecko wystarczyło powiedzieć nie podoba mi się albo a to mnie zraniło, by usłyszeć, że jesteś rozpieszczony, niewdzięczny, przesadzasz. Wystarczyło zapłakać w nieodpowiednim momencie, by zostać skarconym. Wystarczyło być sobą, spontanicznym, emocjonalnym, szczerym, by zostać ukształtowanym. I ukształtowałeś się.
Zaczęło się od drobiazgów. Wymuszony uśmiech tutaj, kłamliwe wszystko w porządku tam. Wkrótce stało się to stylem życia. Połykanie upokorzeń, ustępowanie zanim ktokolwiek poprosi, udawanie obojętności. Wszystko to stało się rutyną, bo gdzieś na drodze twojej historii nauczyłeś się, że twoje przetrwanie emocjonalne zależy od tego, by nie zostać odrzuconym. Problem? Ta adaptacja zamieniła się w uległość. Stała się automatycznym mechanizmem porzucania samego siebie. Stałeś się mistrzem w wyczuwaniu, co inni chcą usłyszeć. W odczytywaniu atmosfery, ważeniu słów, przewidywaniu rozczarowań, tylko po to, by uniknąć niewygody bycia źle odebranym. Ale wiesz, co w tym najokrutniejsze? Myślisz, że to empatia. Ale to nie jest empatia. To strach. Strach przed odrzuceniem. Strach przed oceną. Strach przed tym, że nazwą cię egoistą, trudnym, niewrażliwym. Strach przed byciem tym, kim naprawdę jesteś, z granicami, pragnieniami, gniewem i własnym głosem. A gdy żyjesz tym lękiem przebranym za uprzejmość, świat odbiera cię dokładnie tak, jak się przedstawiasz, jako słabość. Machiavelli o tym wiedział. Nie mówił o psychologii w dzisiejszym znaczeniu, ale jak nikt znał ludzką duszę. Wiedział, że ludzie szanują to, co niesie konsekwencje. Wiedział, że ktoś, kto nigdy nie grozi, nie konfrontuje, nie narzuca granic, nigdy nie jest traktowany poważnie. I to dotyczy także ciebie. Możesz być uprzejmy, ale jeśli nigdy się nie stawiasz, będziesz traktowany jak narzędzie, a nie jak obecność. Możesz być hojny, ale jeśli nigdy nie mówisz dość, zostaniesz wyczerpany do granic możliwości. I co najgorsze, nikt nie poczuje z tego powodu winy, bo świat nie mierzy dobroci, mierzy użyteczność. A jeśli twoja dobroć jest zawsze dostępna, bez kryteriów, bez wzajemności, bez przerwy, przestaje być cnotą, staje się zasobem. Zauważyłeś, jak ci mili zawsze za czymś gonią? Zawsze się tłumaczą, usprawiedliwiają, przepraszają za samo istnienie? A ci, którzy stawiają granice, nawet jeśli są mniej sympatyczni, są słuchani, szanowani, zapamiętywani? To nie przypadek, to struktura psychiczna, to hierarchia emocjonalnej władzy. Uległy żyje w strachu przed porzuceniem. Asertywny żyje ze świadomością, kto może zostać, a kto może odejść. Uległy chowa się za maskami empatii. Asertywny pokazuje twarz, nawet gdy to niewygodne. Uległy ma nadzieję, że jego dobroć przemówi sama za siebie. Asertywny wie, że bez obecności nie ma szacunku. I tu pojawia się jedno z największych emocjonalnych nieporozumień naszego pokolenia. Przekonanie, że bycie miłym to to samo, co bycie dobrym. Nieprawda. Bycie miłym to bycie przyjemnym. Bycie dobrym to bycie sprawiedliwym. Bycie miłym to unikanie konfliktu. Bycie dobrym to stawienie czoła temu, co konieczne. Bycie miłym to uśmiechanie się na zewnątrz, podczas gdy w środku krwawisz. Bycie dobrym to powiedzenie: to mnie rani i nie zaakceptuję tego więcej.
Psychologia uległości to tak naprawdę psychologia strachu. Strachu przed zerwaniem kruchych więzi, strachu przed byciem niekochanym, strachu przed utratą miejsca, które istnieje tylko dlatego, że zgodziłeś się żyć zgięty. Ale oto brutalna prawda. Ten, kto żyje w strachu przed porzuceniem, już codziennie porzuca samego siebie. A jeśli będziesz dalej tak żył, bojąc się rozczarować innych, być źle zrozumianym, być sobą i skończysz pusty. Spojrzysz w lustro i nie poznasz tego, kim jesteś. Będziesz odgrywać ulubioną postać wszystkich oprócz siebie samego. Bo ceną uległości jest samozatracenie. Machiavelli powiedziałby, nie chodzi o to, by być kochanym, chodzi o to, by nie być ignorowanym. A to dzieje się tylko wtedy, gdy masz odwagę się postawić, powiedzieć nie, reprezentować konsekwencje. Oczywiście bycie okrutnym nie jest rozwiązaniem, ale bycie nieszkodliwym też nie. Istnieje droga pośrodku, ale można nią podążać tylko wtedy, gdy zrozumiesz, że bycie uległym nie oznacza bycia dobrym. Oznacza bycie zaprogramowanym. Oznacza bycie wytrenowanym do zadowalania innych. Oznacza trwanie w stanie nieustannego lęku i emocjonalnej zależności. I zasługujesz na to, by się z tego uwolnić. Ale żeby to zrobić, musisz zmierzyć się z brutalnym pytaniem. Czy twoja dobroć rodzi się z miłości, czy ze strachu? Bo jeśli ze strachu, no to nie jest dobroć, to zbroja, to tarcza, to więzienie. A ty nie zostałeś stworzony, by żyć w więzieniu. Zostałeś stworzony, by stać się całością. Przez całe życie wierzyłeś, że zostaniesz rozpoznany dzięki swojej istocie, że wystarczy być szczerym, sprawiedliwym, pokornym, a ludzie zobaczą twoją prawdę. Ale Machiavelli ponad pięćset lat temu napisał zdanie, które przebija jak sztylet każdy naiwny idealizm. Wszyscy widzą, jakim się wydajesz, ale niewielu czuje, kim naprawdę jesteś. Niccolò Machiavelli, książę. To zdanie to cios, ale i objawienie. Pokazuje nam, że świat nie reaguje na twoją wewnętrzną prawdę. Świat reaguje na twój wizerunek, na to, co reprezentujesz, na wpływ, jaki wywierasz, na strach lub szacunek, który wzbudzasz. Czy to okrutne? Tak, ale to rzeczywistość. I dopóki będziesz żył, czekając, aż ktoś zauważy twoje dobre intencje, pozostaniesz ignorowany przez tych, którzy potrafią grać. Bo życie, czy tego chcesz, czy nie, to gra o postrzeganie. A Machiavelli nie pisał, by tworzyć potwory, pisał, by uczyć przetrwania. Wiedział, że w świecie pełnym wilków bycie tylko jagnięciem to proszenie się o pożarcie. Ale jest wyjście. I zaczyna się ono od nowego rodzaju cnoty, nie tej głoszonej przez moralistów, która wymaga czystości, bierności i uległości, ale tej virtù według Machiavellego, mieszanki odwagi, strategicznej inteligencji, emocjonalnego chłodu i niezachwianej obecności. Machiavelli mówił, że książę, ten, kto chce rządzić swoim życiem, a nie być przez nie rządzony, musi być jak dwa zwierzęta, lis i lew. Książę powinien umieć posługiwać się naturą lisa i lwa, być lisem, by rozpoznawać pułapki, i lwem, by odstraszać wilki. Ta metafora to jedna z najbardziej brutalnych i najbardziej wyzwalających, jakie kiedykolwiek napisano.
Lis jest przebiegły, obserwuje, odczytuje otoczenie, rozpoznaje ukryte intencje, wie, kiedy milczeć, a kiedy działać. Nie ufa ślepo, przenika przez maski. Lew zaś budzi respekt, nie tłumaczy się, nie przeprasza. Jego obecność wystarczy, by powiedzieć: ze mną nie, nie musi być okrutny, musi być nieunikniony. I tu tkwi klucz. Musisz być jednym i drugim. Musisz dostrzegać gry emocjonalne, zanim cię pochłoną. I musisz być na tyle silny, by inni dwa razy się zastanowili, zanim przekroczą twoje granice. Bo choć to boli, właśnie to świat szanuje. Obecność, granice, konsekwencje. Nie musisz przestawać być wrażliwy, hojny, współczujący, ale musisz zrozumieć, że te cechy, bez granic, bez struktury, bez ograniczeń, stają się pułapkami. Ta sama empatia, która leczy, może cię też zniszczyć, jeśli zostanie ofiarowana tym, którzy chcą cię jedynie wykorzystać. Dlatego Machiavelli zaprasza nas, byśmy przestali szukać aprobaty i zaczęli budować wewnętrzny autorytet. Nie ten autorytet, który krzyczy, dominuje i wzbudza strach brutalną siłą, ale ten, który budzi szacunek poprzez stanowcze milczenie, poprzez klarowność nie, poprzez odwagę bycia sobą, bez klękania po akceptację. I oto moment przełomu. Nie musisz stawać się tyranem, musisz przestać być duchem. Świat dobrze traktuje tych, którzy mają władzę, a ta władza zaczyna się w twojej zdolności do powiedzenia dość, do przestania się tłumaczyć, do zrozumienia, że nie każdy zasługuje na wyjaśnienia, a tym bardziej na twoje najlepsze. Nie musisz krzyczeć, by zostać usłyszanym. Wystarczy, że przestaniesz prosić o pozwolenie, by istnieć. Wizerunek, który projektujesz, ma znaczenie. A jeśli przedstawiasz się jako ktoś zawsze dostępny, zawsze miły, zawsze gotowy, zostaniesz potraktowany jak zasób, a zasób można wyrzucić w każdej chwili. Ale gdy prezentujesz się z obecnością, z pewnym spojrzeniem, wyraźnym głosem, niezłomną postawą, zaczynasz zmieniać sposób, w jaki świat cię postrzega, a co ważniejsze, zaczynasz zmieniać sposób, w jaki ty sam się postrzegasz. Bo największa siła, której uczy Machiavelli, to nie dominowanie nad innymi, to uwolnienie się od lęku przed niezadowoleniem innych. Możesz być kochany, ale bycie budzącym respekt, w sensie bycia traktowanym poważnie, reprezentowania siły, to często najpewniejsza droga do szacunku. A szacunek to fundament każdej prawdziwej relacji. Bez niego wszystko jest teatrem. Spójrz teraz na siebie. Czy byłeś lisem? Czy może ciągle wpadasz w emocjonalne pułapki? Czy byłeś lwem? Czy może ryczysz do wewnątrz, a na zewnątrz się uśmiechasz? Czy obraz, jaki przekazujesz, jest zgodny z wartością, jaką nosisz? Czy może pokazujesz się jako mały, licząc, że świat sam odkryje twoją ukrytą wielkość? Książę, w tym kontekście to ty, tak, właśnie ty, musi się obudzić. Musi zrzucić płaszcz niewinności i przywdziać zbroję klarowności. Musi zrozumieć, że bycie strategiem to nie zdrada własnej istoty, to ochrona swojej prawdy. I więcej, to danie sobie prawa do decydowania, komu dajesz to, co w tobie najlepsze. Bo to, co w tobie najlepsze, nie jest obowiązkiem. To dar.
A dar powinien być wręczany tylko tym, którzy go szanują, a nie tym, którzy go pożerają. Nadszedł czas na pytanie, którego unikałeś przez całe życie. Czy chcesz być kochany, czy chcesz być wolny? Brzmi okrutnie, prawda? Prawie nieludzko. Ale to właśnie ten wybór, choć w ciszy, zmusza cię do niego Machiavelli. Bo pogoń za byciem kochanym, jeśli oparta jest na strachu, potrzebie, emocjonalnej zależności, to najbardziej subtelne z więzień. I co gorsza, to więzienie, do którego sam zamykasz drzwi. Nie potrzebujesz krat, gdy żyjesz w potrzebie aprobaty. Nie potrzebujesz kajdan, gdy boisz się rozczarować innych. Nie potrzebujesz cenzury z zewnątrz, jeśli sam się sabotujesz, by dopasować się do oczekiwań otoczenia. Prawda, której nikt nie chce przyjąć, jest taka. Obsesja, by być postrzeganym jako dobry, miły, przyjemny, nie rodzi się z cnoty, rodzi się z wstydu bycia sobą, a ten wstyd jest podstępny. Ukrywa się pod płaszczykiem pokory, ubiera się w uprzejmość, maskuje się jako empatia. Ale w głębi to tylko twoje sekretne przekonanie, że taki, jaki jesteś, nie wystarcza. Dlatego się dostosowujesz, rekalibrujesz się, dopasowujesz do każdego miejsca, każdej osoby. Mówisz tak, gdy chcesz powiedzieć nie. Wybaczasz zbyt szybko, uśmiechasz się, gdy wszystko w tobie chce krzyczeć. I wtedy, gdy się orientujesz, przeżyłeś życie, próbując utrzymać obraz, który nawet nie jest twój. Stałeś się tym, kim inni potrzebowali, żebyś był, i zapomniałeś, kim byłeś wcześniej. Człowiek, który żyje tylko po to, by być kochanym, zawsze będzie niewolnikiem spojrzeń innych. Ten, kto pragnie być wolny, musi być gotów na bycie niezrozumianym. To zdanie nie pochodzi od Machiavellego, ale mogłoby. Bo to, czego nas uczy, to, że wolność zaczyna się wtedy, gdy przestajesz się przejmować tym, czego inni od ciebie oczekują i zaczynasz żyć zgodnie z tym, czego sam od siebie wymagasz. Ale nie daj się zwieść. Ta droga nie jest słodka, jest sucha, samotna. Wielu ludzi się oddali. Powiedzą, że się zmieniłeś, że stałeś się chłodny, że jesteś dziwny. I zapytasz siebie, czy ja jestem okrutny? Nie, w końcu jesteś uczciwy. A uczciwość po latach samooszukiwania się przeraża, drażni, bo zrywa niewidzialny pakt, który zawarłeś ze światem. Ja się poświęcam, a wy mnie kochacie. Ale walutą, którą ci płacono, była fałszywa. To nie była miłość, to była wygoda. I kiedy zdecydujesz się porzucić rolę grzecznego, rozumiejącego wszystko, akceptującego wszystko, zrywasz ten pakt i zaczynasz pisać nowy kontrakt z samym sobą. Będę wierny swojej prawdzie, nawet jeśli to mnie kosztuje akceptację tych, którzy potrafili mnie kochać tylko wtedy, gdy milczałem.
Prawdziwa wolność wymaga porzucenia roli, wymaga tolerowania dyskomfortu, że nie zadowolisz wszystkich, wymaga wytrzymania spojrzenia dezaprobaty, bez spuszczania wzroku, bo miłość, która naprawdę ma wartość, nie wymaga twojego unicestwienia, a szacunek, który cię wzmacnia, nie rodzi się z uległości, rodzi się z wewnętrznej spójności, z odwagi bycia całym, z bezczelności bycia wystarczającym. I oto najbrutalniejsza część. Nikt cię nie uwolni, nie będzie oklasków, nie będzie dyplomu, nie będzie linii mety z fajerwerkami i napisem gratulacje, jesteś wolny. Będziesz musiał się uwolnić sam, w ciszy, w dyskomforcie, w stłumionym gniewie, który zamienisz w klarowność, w starym bólu, który stanie się twoim fundamentem, a kiedy to się stanie, coś zmieni się na zawsze. Przestaniesz błagać o czułość, przestaniesz żebrać o uznanie, zaczniesz wybierać, zaczniesz decydować, przed kim otwierasz drzwi, a przed kim je trzymasz zamknięte. To właśnie znaczy być księciem samego siebie. To porzucić rolę poddanego cudzych opinii, to zejść z fałszywego tronu, kochany i miły, i objąć władzę nad swoim własnym królestwem jest prawdy. Tak, możesz nadal być dobrą osobą, ale nie dobrą osobą kosztem swojej duszy, nie dobrą osobą, która wszystko znosi w milczeniu, nie kimś, kto się unicestwia w imię dobroci, która służy tylko innym. Bo jeśli tak, to nie jesteś dobry, jesteś udomowiony, a nikt nie urodził się po to. Więc teraz pytam cię, prosto bez owijania w bawełnę. Czy chcesz być kochany, czy chcesz być wolny? Odpowiedź nie jest w twojej głowie, jest w twoich wyborach i w tym, co zrobisz od teraz. Przeszedłeś przez cztery warstwy, zdekonstruowałeś pojęcie dobroci, rozpoznałeś korzenie swojego uległego zachowania, odkryłeś strategiczną siłę ukrytą w ideach Machiavellego i w końcu stanąłeś przed najtrudniejszym wyborem dorosłego życia. Zadowalać świat, czy w końcu być wiernym samemu sobie? Odpowiedź być może wciąż rozbrzmiewa gdzieś w tobie i to jest w porządku. Prawdziwe przemiany nie przychodzą z fanfarami. Przychodzą w ciszy, bólu i czasem z odrobiną gniewu. Ale to właśnie w tym dyskomforcie rodzą się najprawdziwsze zmiany. Świat szanuje tych, którzy szanują samych siebie. Cała reszta to teatr, a ty zasługujesz na to, by zejść ze sceny i przejąć kontrolę nad scenariuszem. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to prawdopodobnie coś w tobie już nie mieści się w starej fantazji o byciu dobrym za wszelką cenę. I ta szczelina, to pęknięcie w twojej społecznej masce, to początek twojego wyzwolenia. Pamiętam pierwszy raz, gdy uświadomiłem sobie, że moja dobroć mnie niszczyła. To była rozmowa z przyjacielem, którego podziwiałem. Kimś, kto nawet nieświadomie zawsze mówił mi to samo spojrzeniem. Jesteś zbyt łagodny na ten świat.
Wtedy myślałem, że to komplement. Dziś widzę, że to było ostrzeżenie. Akceptowałem wszystko. Oddawałem się, milczałem, dostosowywałem się. Ale pewnego dnia, po kolejnej sytuacji, w której zostałem zignorowany, poczułem gniew, który spalił mnie od środka. Gniew na innych? Może, ale przede wszystkim gniew na siebie. Tej nocy napisałem jedno zdanie na kartce i przykleiłem je do lustra. Bycie dobrym to nie znaczy znikać, bycie dobrym to mieć odwagę istnieć w pełni. Zajęło mi lata, by zrozumieć wagę tych słów. I może właśnie ty teraz jesteś w tym samym procesie. Jeśli tak, chcę ci tylko powiedzieć, widzę cię, ten kanał, te filmy, te scenariusze nie są po to, by dawać lekcje. Są po to, by zapalać świece w ciemnych korytarzach, gdzie wielu chodzi samotnie. I jeśli jedna z tych świec rozświetliła dziś coś w tobie, to już było tego warte. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś kanału, no w porządku, bądź dalej miły. Pozwól, żeby życie cię przejeżdżało. Algorytm uwielbia tych, którzy żyją, by się przypodobać. Ale jeśli jesteś gotów przestać być udomowioną wersją samego siebie, kliknij lubię to. Napisz w komentarzu, kiedy ostatnio powiedziałeś on nie bez poczucia winy i zasubskrybuj. Nie dlatego, że cię o to proszę, ale dlatego, że od teraz robisz tylko to, co sam wybierzesz. Ach, a te filmy, które właśnie pojawiły się na ekranie, jeden cię wkurzy, drugi cię uwolni, ale nie powiem ci, który jest który. Będziesz musiał odkryć to sam, jak każdą przemianę, która naprawdę się liczy. Do zobaczenia po drugiej stronie.